Wolności stan wojenny. To jest nasza obecna rzeczywistość, z którą musimy się zmagać. W stanie wojennym pamiętamy stan wojenny. Nasza rzeczywistość była taką rzeczywistością, że dni zdawały się nam celami więziennymi.
Pierwszy postulat to ściganie zbrodniarzy komunistycznych. Drugi postulat uwolnienie więźnia sumienia Zygmunta Miernika, o co jak wiadomo miasteczko protestu jakby się domaga od trzech miesięcy, a właściwie już w tej chwili trzech i pół.
Od, od sierpnia.
Tak. Następnie to respektowanie statusu więźnia politycznego w stosunku do Zygmunta. Następne pociągnięcie do odpowiedzialności winnych skuwania Zygmunta Miernika w kajdany na nogi i na ręce. Te skandaliczne zdjęcia Państwo pewnie widzieli. Pociągnięcia do odpowiedzialności winnych nielegalnego wywiezienia Zygmunta Miernika do więzienia Wucherca. Następnie mm, wniesienia kasacji w sprawie protestu tortowego wobec sądowej ochrony zbrodniarzy P R L. Usunięcia z bazy osób karanych Centralnego Zarządu Służby Więziennej trzeciej Rzeczpospolitej danych patriotów represjonowanych w P R L. Że w tej chwili jest tak, że jeżeli ktoś był opozycjonistą ukaranym przez to w rejestrze, on w więzieniu nadal funkcjonuje jako przestępca, jako kryminalista, co jest zdumiewające.
Jako skazany kryminalista, tak?
Następnie zdegradowania do stopnia szeregowca wszystkich funkcjonariuszy aparatu represji P R L, którzy dławili wolnościowe aspiracje narodu polskiego. To jest też swego rodzaju oczywistość. Trudno sobie wyobrazić, żeby jakieś urzędy i stanowiska piastowali ludzie, którzy prześladowali Polaków wcześniej. I wreszcie dziewięć, dziewiąty punkt ustawowego pozbawienia uposażeń członków tak zwanych składów sędziowskich i prokuratorom, którzy doprowadzili do skazania patriotów. Ja powiem tyle. W środku w tej chwili jest szesnaście osób od nas, czyli jest szesnastu protestujących. Policja najpierw pozwoliła część ludzi wy-, wyjść. Myśmy próbowali tu przynieść jakieś jedzenie dla protestujących. Tam w środku są miejsca do spania, także protest będzie, no jeżeli nie zostaną siłą usunięci, tak jak tu policja się odgrażała, będzie trwał aż do spełnienia postulatów. Myślę, że jest najwyższy czas, żeby coś z tym zrobić. Nie tylko mówić o dekomunizacji, tylko ją wykonać.
Niech pan powie, no bo za pana sprawą tutaj troszkę zamieszania się zrobiło przed aresztem śledczym i w, w środku również.
Proszę pana, nie mam na to, proszę państwa, wpływu. Czy za moim zamieszaniem to może jest za sprawą wymiaru niesprawiedliwości społecznej, za którą odbywam karę w Wojkowicach. Obecnie znajduję się na legalnej przepustce, nie uciekłem.
Precz z komuną! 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 Precz z komuną!
Nie przekazuję. Przepraszam, czy te pały to smerały?
Bierz to, to są paszteciki.
Dobrze, bardzo.
Z pozdrowieniem od, od Macierewicza.
Dobra.
Czy paszteciki to jest kryptonim, pamiętaj.
Bankiety od niego.
Kryptonim, dobrze.
I w szczypiorniaka normalnie trafiliście gola. I to podwójnie.
Dobrze.
Teraz cisza. Adam mówi.
Trwa okupacja aresztu na Rakowieckiej. Jest rocznica dzisiaj stanu wojennego. Dokładnie trzydzieści pięć lat temu został wprowadzony stan wojenny. Zebrali się tutaj weterani opozycji. Domagamy się wsadzenia do więzień zbrodniarzy komunistycznych i wypuszczenia z więzienia naszego kolegi internowanego Zygmunta Miernika, który za protest tortowy przeciwko ochronie sądowej zbrodniarzy komunistycznych na rok blisko trafił do więzienia. Także to jest dla nas sprawa podstawowa tutaj. Chcemy, żeby ten areszt został zamieniony na muzeum, bo jest on przesiąknięty krwią najlepszych polskich patriotów. Chcemy, żeby kierownictwo służby więziennej, które nas tu gnębiło, zostało odsunięte po prostu z pracy, żeby tu kierowało nowe pokolenie funkcjonariuszy. No nie może być tak jak w policji, żeby S B kierowało i tam się już te dobre zmiany dzieją. I chcemy to samo, żeby było w służbie więziennej. Także dzisiaj jest taka rocznica, że przypominamy, możemy o tym przypomnieć. Mamy dziewięć postulatów. Dotyczą one no, bardzo wielu kwestii dotyczących po prostu elementarnego braku sprawiedliwości w naszym kraju i mając pewną siłę moralną i doświadczenie życiowe, wybraliśmy tą formę protestu. Halo?
To wysadzili was?
No napadło nas, wiesz, no wyrzucili nas z, z tego aresztu, ale większość chłopaków jest w środku.
To.
Oj, panowie, panowie.
Tak, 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 tak. Bronionych dyspozycją artykułu dziewiętnastego Konstytucji, który mówi o szczególnej ochronie osób walczących o niepodległość. Ta szajka tutaj zdeprawowana postawiła kordon i próbuje nam uniemożliwić normalne, legalne funkcjonowanie. Bardzo się cieszymy, że mamy pokaz tego bezprawia, że mogliśmy go udokumentować. Bardzo się cieszę i dziękuję wszystkim kolegom, koleżankom, żeście mieli odwagę tutaj przyjechać, żeby zobaczyć, jak wygląda dzisiaj polska policja, polskie służby specjalne, jak zarządzane są przez nowy rząd dobrej zmiany.
Bardzo nas to wszystko frapuje i pokazuje skalę demoralizacji funkcjonariuszy, a szczególnie kierownictwa. Dojdziemy, kto tą decyzję podjął, kto ją wykonywał, będziemy ich pociągać do odpowiedzialności karnej, ponieważ łamanie podstawowych praw obywatelskich, używanie siły, odmowy ujawnienia, z jakiej służby są funkcjonariusze, jakie mają numery, jakie nazwiska, na jakiej podstawie działają, jest złamaniem podstawowych praw opozycji. I te metody, takie same zresztą, jakie były stosowane w końcówce stanu wojennego, identyczne, dokładnie tak żałosne i śmieszne, bo przecież kontynuowaliśmy pięć minut po tej akcji nasze działania i nic się nie zmieniło przecież. Dokładnie nasza akcja trwa, wszystko będzie dokładnie przebiegać według naszego scenariusza, a kompromitacja tych bandytów z kierownictwa policji i służb specjalnych, którzy zdecydowali się na tą akcję, pokazuje całkowitą demoralizację i degrengoladę tej szajki. Bardzo nas to cieszy, żeście się, towarzysze, odkryli.